Wspólnie się bawimy, mądrej zabawy to już czas.
Za chwilę Luluś i Kropka budują w MiniMini Plus.
Wiadomo, taki numer. Jaki? No trzydzieści jeden. Według numerologii trzydzieści jeden to wyjątkowa zdolność do wyłapywania okazji.
No właśnie, a nie mówiłem?
A ty co, astrolog? Numerolog?
Nie, też mam trzydzieści jeden dni.
A, tę okazję to też złapałem.
Orange na kartę zbliża nas trzydzieści jeden dni za darmo. Teraz oferta bez limitu i piętnaście gigabajtów za zero złotych na start.
No i wygraliśmy trzydzieści jeden do zera.
Orange.
Wow!
Nieskazitelnie czyste naczynia bez polerowania z nowym Somat Excellence cztery w jednym. Poczwórna moc w unikalnym połączeniu proszku i żelu dla doskonałej czystości, idealnego blasku, ochrony delikatnych naczyń i zmywarki. Ze zmywarki prosto na stół. Wypróbuj Somat Excellence, naszą rewolucyjną kapsułkę cztery w jednym dla doskonałej czystości i blasku.
Teraz w T-Mobile dobre brzmienie.
Sztos.
Sztos. Sztos. No sztos, bo do wszystkich smartfonów Realme słuchawki Realme Buds Q dwa gratis. Tylko do czwartego października.
Są jeszcze?
Przyjdź do T-Mobile, sprawdź co nowego.
Kiedy nocą brzuszek się zmniejsza, tradycyjna pieluszka może przeciekać, a wtedy skóra staje się mokra. Wypróbuj pieluchomajtki Pampers Pants z taśmą trzysta sześćdziesiąt stopni Comfort Fit, które dopasowują się do ciała maluszka i zatrzymują wilgoć z dala od skóry dziecka. Pampers, marka pieluszek numer jeden na świecie.
Czy podpaska może dawać naturalne uczucie komfortu? Oto nowa Naturella Ultra z włóknami o podwójnym działaniu, które wchłaniają płyn i utrzymują kształt podpaski. Poczuj komfort niezależnie od tego, co robisz. Naturella.
Co jest, Tosiu?
Przechodzenie z nosa zwanym katarem. Wirusy atakują moją błonę śluzową, powodują stan zapalny i niedrożność nosa.
Zatkało? Przecież dziecko tak nie powie. Z Nasivin Kids to ty jesteś ekspertem w szybkim leczeniu kataru. Nasivin Kids, opracowany z myślą o dzieciach, odblokowuje nos już w kilka minut. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Lenor przedstawia, jak w mieście uzyskać zapach prania suszonego na świeżym powietrzu. Susząc je na zewnątrz, przenosząc powiew świeżości do środka, a może znajdując wyjątkową świeżość wysoko na niebie.
Teraz to prostsze dzięki nowym innowacyjnym płynom Lenor. Wypróbuj nowy Lenor Fresh Air Effect, by pranie pachniało w domu tak, jakby suszyło się na świeżym powietrzu. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Czy wiesz, że twój nos z czasem przyzwyczaja się do nieprzyjemnych domowych zapachów? Jakby dopadł cię bezwęch. Ale inni wciąż je czują. Na szczęście jest elektryczny odświeżacz Ambipur Freevolution, który usuwa uporczywe, brzydkie wonie i naprzemiennie wybiera jeden z trzech uzupełniających się zapachów, dając efekt świeżości nawet przez dziewięćdziesiąt dni. Ambipur. Oddychaj z radością. Magazyn Mini Mini Plus, a z nim aż trzy prezenty. Dwie niespodzianki i mięciutki zwierzak. W środku opowiadanie, zadania i konkurs z super nagrodami. Bilety rodzinne do całorocznego parku rozrywki Mandoria. Lokomotywki Tomek i przyjaciele. Jedno kliknięcie i Tomek rusza po wspaniałą przygodę. Oraz Atipas, buty dziecięce na pierwszy i każde kolejne kroki.
Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących lub z audiodeskrypcją.
Zbudujemy razem dziś domek, łódkę albo dźwig, bo magiczną skrzynkę mam, co pomoże tworzyć nam. Jak budować, powiem wam.